Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Norweska lewica chce, aby Norwegia wysyłała Ukrainie więcej broni. Ma to związek z ubiegłotygodniową wypowiedzią sekretarza generalnego NATO Jensa Stoltenberga, który podczas spotkania na wyspie Utoya z młodzieżówką Partii Pracy powiedział, że taka pomoc jest Ukrainie niezbędna. Norweska lewica wysłała już oficjalne pismo do rządu, teraz czekamy na odpowiedź. W związku z rosnącymi cenami energii elektrycznej w Norwegii gwałtownie wzrosło zainteresowanie montażem paneli fotowoltaicznych na dachach oraz prywatną produkcją prądu. Do końca czerwca zainstalowano więcej paneli niż przez cały ubiegły rok, a firmy energetyczne szacują, że w roku 2030 już co czwarty Norweg będzie miał panele na własnym dachu. Państwowe przedsiębiorstwo Enova dopłaca do takich instalacji od lutego już 47,5 tysiąca koron, do lutego było to 20 tysięcy koron. Także budujmy, produkujmy, instalujmy. Ceny najmu w czterech największych norweskich miastach w drugim kwartale bieżącego roku wzrosły aż o 2,7%. W całym poprzednim roku wzrosły o 4,7%. Najszybciej rosnące ceny i najdroższe miasta to Stavanger i Sandnes i tutaj wzrosty są w wysokości 5,2%. Na trzecim miejscu jest Oslo, gdzie wzrosty są 3,2%. Te wysokie i cały czas rosnące ceny najmu wynikają oczywiście z niskiej ilości mieszkań i domów na wynajem. W serwisie Finn.no w tych wymienionych miastach ilość ogłoszeń jest najmniejsza w historii. Także klasycznie szałas, palenie chrustem, no i może dopłaty na panele słoneczne. Właściciel działki w Holmestrand, jak podkreśla jego matka, przez zupełną nieuwagę i nieumyślnie zniszczył swoją koparką i zrównał z ziemią dwa groby wikingów. Czemu za koparkowego mówi matka? Ponieważ ten, kiedy dowiedział się, że zrobił to, co zrobił, tak się zestresował, że miał palpitację serca i musiał jechać do szpitala. Czyli po raz kolejny rudobrody Olaf ściga swoich wrogów nawet zza grobu. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka. Tak jak i niedzielnego, poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.